Cześć, ja jestem PixPro, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Poza odcinkiem zdobyłem sobie kilka leveli i trochę gwiazdek, więc oczywiście na początek odbierzmy tu sobie rzeczy. Dobra, odbierzmy... Odbierzmy sobie tu najpierw z pierwszej strony te wszystkie. Pyk. Uuu, tu duże rzeczy zyskałem przez to. Okej. Dobra, stąd też mam wszystko. Teraz to. I jeszcze ten skin. Założę sobie go zaraz. Nim sobie zagram w dzisiejszym odcinku. Dobra, mam jeszcze szesnaście gwiazdek. Dobra, to myślę, że mogę sobie tu coś wziąć. Na przykład to. Jeszcze chciałbym sobie tego gryfa wziąć. Potrzebuję jeszcze coś jednego odebrać. Co to jest? Dobra, wezmę sobie pelerynę. A nie, czeka-, czekajcie, czy mi to starczy? Tak, starczy. Więc biorę gryfa. No i okej. Więc teraz chodźmy do szafeczki. Dobra, czy mamy jeszcze jakąś łapkę? A dobra, właśnie tego gryfa. Wyposaż, mamy jakiś plecak. A to pelerynę. Nie chcę peleryny. Mamy dwa nowe skiny. Wezmę sobie tego. Mamy jeszcze ekran ładowania. No więc dobra, zaczynajmy. No i dobra, gdzie byśmy tu sobie polecieli? Ty, mamy mityka. Dobra, to lecimy oczywiście do mityka. No i dobra, lądujemy. No i dobra, lecimy. I mamy mityka. Jaki tu jest mityk? Uuu, tu jest P M, okej. Gdzieś na nowym biomie też trzeba będzie sobie to zasadzić, na którym jeszcze mityka nie mieliśmy. Dobra, na pewno tak. Dobra, to se rzucę. Okej. I to myślę, że chcę sobie na tym biomie właśnie posadzić. Więc myślę, że się tam teraz przejdziemy. Aha, ktoś tu do mnie strzela. Ale dobra. Zasadźmy tu sobie to sadzonkę. Rośnie.
Tylko dobra, przydałyby mi się jakieś bronie. Tam widziałem, że są jeszcze inne sadzonki. Więc tam sobie teraz właśnie pójdę. Kurde, tylko że nic na nich nie rośnie. Dobra, tu są jakieś skrzynki. Uuu, tu jest nawet lepsza skrzyneczka. A wupcia. Okej. Dobra, mogę na przykład rifta wywalić. Czy brać tego shotguna? Nie wiem, na razie nie biorę. Uuu, aug. Bierę. Zrobię sobie to tak. No i dobra, lecimy chyba do strefki. Dobra, jesteśmy już przy strefie. Jakiś dzik mnie atakuje. Sio! No i dobra, zabity. Kurde, mam do tego bardzo mało ammo. I tutaj sobie, słuchajcie, wejdziemy, ponieważ mamy ciężko snajperę. Więc możemy coś podziałać. Na razie, słuchajcie, tu nikogo nie widzę, tylko słyszę tu cały czas te dziki, które się drą. Nie no, nikogo tu nie widać. No i dlaczego to jest plastelinowe? Tornado tam w ogóle jest. Tylko gdzie? Aha, tu. Dobra, jak mam to snajperę, to mogę do niego sadzić. A, kurde. Wypad. Dobra, jeszcze, jeszcze chyba jeden hicik tylko. Albo dwa. Kurde. Dobra, wysadziło mu busa. Kurde, muszę się zwijać. Idę teraz na to. Na drugą wieżę. Nie, wyrzucaj to koło. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy na tej całej wieżyczce kolejnej. I tu sobie wchodzimy, tylko jeszcze tu tak zaglądam, czy tu nie ma więcej ammo. Bo na blisko tak średnio mam. Nic. No i dobra, to bym sobie chętnie usunął.
Dziękuję. Tylko jest mały problem. Zrobiła się dziura. Ale jestem głupi. Czego ja sobie tym strzeliłem? Aha, już splash nie mam. Jeszcze tu jest dziura. Kurde, daleko jest strefa. Trzeba już ruszać. Nie no, ja się zaraz zabiję. Dobra, mamy launchpada. Aha, tu jest jeszcze typ. O, kolejny launchpad. W sumie teraz by mi się shotgun przydał. A mamy tu jakiegoś shotguna. Tylko że tam chyba lepszego gdzieś widziałem, to tego nie biorę. Jest, jest. Dziękuję. Aha, jestem celem. Tylko sobie apteczki, słuchajcie, użyję. W sumie biorę to ciężarówkę. Aha, dlaczego mi koło wybuchło? Co za głupia ciężarówka. No, głupcy mnie atakują. Jaki głupek. I mi zbił trochę kewa. O. Ale hedzik. Kurde, schował się. Nice. Yeah. Kurde, gdzie ten typ się tu schował? Aha, jestem kolejnym znowu celem. Dobra, mam strefę. O, gdzieś tu były typy.
Skąd? Boję się, że zaraz mnie tu ktoś podjedzie. O. No kurde. Aha, kolejni. No, no. Dobra, leży. Dobra, już nie mam kewa do wypicia więcej. O, już mam. Siedem osób. O, tu jest jeszcze lepsza pompa. Kurde, już na samej górze strefy nie ma. Mogę w niego trafić? Dobra. Let's go. Ach, nie biorę tego. Dobra, ktoś do mnie tu pruje. No co? Jak? No to jakiś żart jest. Jeszcze ktoś mnie tu podjeżdża gdzieś. Gdzie? Cztery osoby. Dobra, już go tu nie ma. Ale kurde, się teraz zestrałem, że zginę.
Jest tu coś do leczenia, please? Halo, no dajcie mi leczenie. Kurde. O, grzybek. Ale on ma loła. Dobra, dzięki. Dobra, jest jeden na jeden. Co to za bot tam jeszcze jest? Dobra, on tam jest. On tam siedzi. Kurde. Dlaczego ja dostaję, on nie? Dostał. Kurde. No nie. No i kurde. Dobra, dostał. Dostał. Nie. No z czego? Jako mi dał teraz. Kurde, drugie miejsce. No i dobra, jesteśmy na kolejnej gierce. No i dobra, chciałbym tego... Dobra, gdzie on leci? A dobra. Nic z nim. O, takiego, słuchajcie, jeszcze ustawienia na tym trocinowym lotosie nie widziałem.
Ale ten gryf skrzypi. Aha, ktoś tu jest. Nie idź tam. Dzięki. Dawaj to. Gdzie? Raz dostał. Maloła. Ała. Dobra. Zabity. Przeładuj. A co to takie jest? Znajdź żetony Towera przy trocinowym lotosie. A, żeby te całe ręce tego, tego całego, tego sklejki. Jakie... Klika. Dobra, mam D M R-a. No i dobra, jesteśmy. Gdzie on polecił? Znowu go gdzieś zgubiłem, no świetnie. Dobra, lecimy na wykrzywione. No i dobra, mamy to. Tu jest jakiś typ. Aha. Super. A, zabiłem go. Kogoś tu słyszę cały czas. Mam same szare bronie, no super. Żadnego kewa. Aha, jeszcze ktoś do mnie snajpy wali. Fantastico. Dobra, ulecz się. Dobra. Już mam trochę lepiej z życiem. Jeszcze grzybki se zjem. I błagam, żeby to był kewik. No, nie ma. Dobra, i chyba idziemy dalej w strefę. O, o, o. Let's go. Tylko potrzebuję pocisków.
Co to jest? Harpun. O, jeszcze tu są te klombo owoce. Dawaj mi je. Pyk, pyk. Dobra, i lecimy dalej. Co jest? Coś w mojej łódce dzieje. Może bym, słuchajcie, rekina zabił? Dobra, chodź tu, rekin. Kurde, jakbym miał pociski do tej snajpy. Gdzie, rekin, odpływasz? Aha, i ktoś mi oczywiście musi poprzeszkadzać. A jeszcze rekin tu przylazł nagle. Jeszcze wilk. Zostawisz tu mnie? Gdzie jest ten typ? Aha. No mogę, mogę ja go trafić? Chodź tu, głupi rekinie. W końcu. Uuu, dwie broni. Tylko że oba to sopeny. Dobra, spokojnie, i tak ten chłop mnie nie trafi. Dobra, w sumie bym go mógł podjechać. Dobra, podjeżdżam typa, bo mi się nie chce tak ustać i patrzeć, jak on we mnie tu sobie wali. Chodźżeż. Nie wiem, no. Jakiego ja mam aima zepsutego. A, granatem. Granatami rzuca.
Dobra, w końcu go zabiłem. No, ktoś znowu do mnie strzela, ale tu jest drugi rekin. Gdzie ten rekin jest? Aha, tam. Czy go ubijać? Nie chce mi się. Dobra, idę na tą wyspę. Znaczy tratwę. Pokewa. I dobra, jesteśmy już przy strefie. E, właśnie wbijamy do niej. Tylko co tu się dzieje? Błagam, no. Dajcie mi do, sna- do snajpy ammo. Kurde, mam bardzo mało. No, jest ciężka snajpa i ammo. To wyrzucam. Beczkę też zabieram. Kurde, ale i tak siedem pocisków to jest bardzo mało. No tu jest kolejne to. W sumie biorę to. O, i kolejne. O, i trzecie. No, odblokowałem. Więc mam nowy styl do tamtego klika całego. No i dobra, teraz trzeba będzie tylko obserwować, co tu się dookoła dzieje. Słuchajcie, mam typa. Tu jest. Ale to już to tak całkowicie jak plastelina wygląda. Gdzie on się tam chowa? Nie no, tak to ja do niego nie dostrzelę, jak on będzie tak latał. Co jest tu? Jakiś bocik się bije z tym. Ze zwierzętami.
Nie no, ale co to jest, wy mi powiedzcie. O. Jest ten. Kruk fioletowy. A, nie biorę na pewno. O, jest kolejny typ. Stań na chwilę. Gdzie on tam stanął? Nie, no nie ma go. Aha, już muszę tu powoli iść, bo już strefa mnie goni. No. Dobra. No stani. No nie. Nad. Aha. Chodź tu, typie. Dobra, leży. Dobra, teraz tego kewa muszę wypić. Aha, aha. No, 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 no! Zdjął mi kewa. Przynajmniej muszę mieć pełno życia, jak już nie mam kewa. Błagam, kew, no szybko. Potrzebuję. No z czego on niby strzela? Aha. Dobra, dostał raz.
No i nie mogę tego zjeść, bo on tu sobie stoi. Podchodzi. Aha. No i dobra, to jest ten cały, no, yy, styl do klika, czyli głowa dyni. I to jest normalnie... Albo dobra. No i dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!